No i siemaneczko, jestem KRTSE, witam was na kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj mamy odcinek 30 pomysłów, odcinek co? Bez przedłużania lecimy z odcinkiem. Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę pod materiałem, klikajcie taki czerwony przycisk subskrypcji tam na dole. I co, bez przedłużania lecimy z odcineczkiem. I co, pierwszym pomysłem z 30 pomysłów jest Instagram kontroluje mój dzień, co dajecie na Instagram na przykład co mam ubrać, to czy to i po prostu nie. No co, Instagram kontroluje mój dzień. Drugim pomysłem na odcinek są fakty o nim, na przykład możecie nagrać 20 faktów o mnie, 30 faktów o mnie, ile chcecie. Trzecim pomysłem na odcinek są odpowiadam na hejty. Czwartym pomysłem są po prostu pranki na kolegach, pranki na rodzicach. Piątym pomysłem są Q&A, że są widzowie wasi zadawają wam pytania, wy odpowiadacie na te pytanka. Szóstym pomysłem na odcinek są po prostu challenge. Na przykład jest pizza challenge, jest mnóstwo challenge na polskim YouTubie. Siódmym pomysłem są ciekawostki, na przykład możecie nagrać odcinek ciekawostki o świecie, ciekawostki o przyrodzie. Ósmym pomysłem są to unboxingi, na przykład unboxing paczki, unboxing klawiatury, możecie wszystkie robić unboxing. Ósmy jest to pomysł na odcinek mity z gier, możecie różne nagrywać mity z gier.
Lub ciekawostki.
Lub z ciekawostek, tak jest. Dziewiąty pomysł na odcinek jest to po prostu room tour, pokazujecie swój pokój, pokazujecie swoje stanowisko. Dziesiątym pomysłem na odcinek są to poradniki do gier. Możecie nagrywać, jak gra się na przykład w tą grę lub w tą grę. 11. pomysłem jest to, jak montuję moje filmy. 12. pomysłem na odcinek jest to pomysł, jak robić miniaturki. Po prostu nagrywacie odcinek, jak dobrze zrobić miniaturkę. 13. pomysł na odcinek możecie zrobić test słodyczy. 14. pomysłem są na przykład możecie nagrać odcinek o faktach o YouTuberze, na przykład 10 faktów o Frizie. 15. pomysłem na odcinek jest to oglądam swoje stare filmy.
16. pomysłem na odcinek jest czego nie robić na przykład w autobusie, czy w tramwaju, czy w innym miejscu. Kolejnym 17. pomysłem jak zacząć nagrywać na YouTube'a. 18. Pomysłem na odcinek jest jak zrobić miniaturkę. 19. jest Draw My Life. 20. pomysłem na odcinek jest moje wakacje. 21. pomysłem na odcinek są moje ferie. 22. są ignoruję Damian na 24 godziny. Ignoruję kolegę, przyjaciół na 24 godziny. 24. Pomysłem na odcinek jest mój typowy dzień. Tym piątym pomysłem na odcinek są moje urodziny. 26. pomysłem są youtuberzy V dziś. Kiedyś V dziś. 27. Spróbuj się nie zaśmiać. 28. pomysłem jest co jest w pudełku.
29 pomysłem moja słabość. I 30 i zarazem ostatnim pomysłem na odcinek jest moje rośliny.
I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się odcinek spodobał, pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, klikajcie taki czerwony przycisk subskrypcji, który gdzieś Michał znajduje.
Tutaj.
Na twoim palcu?
O tu.
Tak. I co? I Michał lajków ma być?
101.
101 lajków w kolejny odcinek nagrywamy i co? Trzymajcie się, odcinki co niedzielę, trzymajcie się, do następnych odcinków, piona.
Siema.
Cześć.
And I'm gonna chase it. And I'm gonna chase it. I know we can't ignore it, no matter how hard we try. And I'm gonna chase it. And I'm gonna chase it. I know we can't ignore it, no matter how hard we